Dzień trzeci wyzwania, poszedłem pobiegać, co mogło pójść nie tak? Nie wziąłem butów. W związku z tym będę biegał w butach od ślubu. Na szczęście poszedłem do ślubu w wansach. Muszę przebiec dziesięć kilometrów w godzinę i dwadzieścia minut, czyli wychodzi jakieś osiem kilometrów na godzinę, to jest bardzo powoli. Zobaczymy, czy mój organizm się podda, czy nie i zobaczymy, czy to się w ogóle da zrobić w butach od ślubu. To jest afera jakaś po prostu. Pakowałem się, pojechaliśmy sobie do Łomży, bo tutaj można w lesie bez maseczki i w ogóle. I jak dojechaliśmy na miejsce, to powiedziałem, że ojej, a gdzie są moje buty? W domu zostały. Mam operatora tam. Operator idzie na łatwiznę. Chodź operator, pokaż łatwiznę swoją.
Jaką?
No chodź, to jest operator i jego łatwizna. <laughs> Więc gruby biegnie, chuda jedzie. Aha, w ogóle. Jak ja sprawdzam tętno puls? Jak ja sprawdzam tętno puls? Gdzie są moje słuchawki?
Bo ja nie widziałam.
Na szyi mam, w sensie jest, nie, nie zgubiłem. Tętno puls sprawdzam, słuchajcie, tym. E, słuchawony jak dzwony mają pomiar e, tętna w uchu. Ja to kupiłem dobre parę lat temu, e, ale do dzisiaj działa. W miarę nawet zgadza się z rzeczywistością. Playlistę tam, tą, którą mam do biegania, to da się wrzucić na Facebooka playlistę?
Linkiem da się.
Linkiem da się, wrzucimy potem dzisiaj, ja wrzucę dzisiaj, tak.
Nawet pod y, film możesz na YouTubie.
Pod film na YouTubie też mogę wrzucić. Także zapraszam. Trzeci odcinek, trzeci dzień, keto. Dobra. Tak? Tam.
Wansiki jakie ładne.
Generalnie w tych wansach bieganie jest przejebane. Są twarde, jest zero amortyzacji. Przejebane. Już dwa kilometry za nami, jeszcze osiem. Pierwsze dwa kilometry to chuj tam, nie? To jest rozgrzewka. Trzeci kilometr był taki, że zacząłem się zastanawiać, kurwa, daleko jeszcze, a potem spojrzałem i mówię, aha, nie, no raczej daleko, bo jeszcze siedem.
Teraz będzie połowa dystansu i z każdym krokiem coraz bardziej mam wrażenie, że nie dam rady i że dam radę naraz. W okolicach piątego kilometra już wiedziałem, że jest połowa, nie? Połowa drogi. Czyli jest bliżej niż dalej, takie polskie bliżej niż dalej. To się powinno udać, nie? Bliżej jest już niż było. Jeszcze jest czterdzieści dziewięć procent, a pięćdziesiąt procent za mną. O, dzień dobry.
Cześć, jak ci?
Jak ci się jeździ na desce?
Yy, biorąc pod uwagę to, że to jest mój drugi raz w życiu i nagrałam, że prawie się zabiłam, to całkiem spoko. Jakoś jadę. No mówię, że mistrzem deski nie jestem, ale się staram.
No i teraz y, gdzieś od, y, w okolicach szóstego kilometra miałem takie poczucie, że na pewno to się uda, że dam radę, że lecę prawie, nie? Natomiast w okolicach siódmego kilometra w ogóle drugi biegun, a potem z powrotem i było takie y, na pewno, dobra, chuj, do, do, oczywiście, no jaki problem, tupu, tupu, kurwa, to żenujące człapanie dociągnę do tego dziesiątego kilometra. A potem e, oczywiście minutę później się mój umysł poddawał i twierdził, że jednak się tego nie da zrobić. Ale najgorzej, słuchajcie, to było od dziewiątego kilometra do samego końca, bo
Tam biegnie, o tam.
e, ja się czułem jak taki pies, którego, który leży i ma wszystko w dupie i ma na tej i leży na smyczy, a właściciel ciągnie go, żeby z nim wyjść na spacer, nie? To ja się tak czułem, a ten pies tak jak ten go ciągnie, a ten pies tak leży i tak patrzy, wiesz co, a w zasadzie to ja to pierdolę, to, to, ten, ten smycz, ten spacer ciebie, twoją matkę też, nie? To mój, moje ciało się tak czuło, a jakby głową byłem już na mecie, nie? Bo gdzieś yy, przeczytałem, że, że, że jest to metoda, że jeżeli zastanawiasz się, czy się uda, znaczy żeby w ogóle nie dopuścić do tego, że się zastanawiasz, czy się uda, to żeby wyobrażać sobie już tę metę i że to jest koniec, że to się już udało. No i w pewnym momencie, jak się zorientowałem, że to się uda, to napisałem szybko biegnąc es em es a do mojej żony, żeby podjechała po mnie, bo ja po tym dystansie ja już nie wrócę do samochodu, nie? Żeby podjechała kawałek po mnie, wysiadła z auta i po prostu tylko nagrała to, jak ja tam dobiegam, żeby był dowód, że ja to zrobiłem, nie? I tylko dlatego ją o to poprosiłem, ale uwierzcie mi, zresztą to chyba tutaj widać, ja naprawdę, kurwa, ostatnie na co miałem ochotę, to gadać cokolwiek do kamery.
Jest ciemno, ledwo widać, ale już idzie.
Pierwszy raz od, pierwszy raz od pięciu lat przebiegłem dziesięć kilometrów.
Jest nieostry.
Nieważne.
<laughs>
Ja też jestem nieostry. Myślałem, że na dziewiątym kilometrze już był taki kryzys, że myślałem, że zemdleję, że nie dam rady, że afera. Potrzebuję teraz wody i usiąść. Ale kurwa da się.
Piona!
Usiąść. Kurwa, pojebany pomysł. Ja to wymyśliłem?
Tak?
<laughs> Aha. A ty co powiedziałaś?
Super! <laughs> Jest najlepszy pomysł na świecie.
I co ciekawe, mięśnie okej tam dostały po dupie, ale pleców. Ja kurwa jakoś coś mam z posturą, z postawą w ogóle. Nie wiem, o co chodzi, muszę się skonsultować z fachowcem. Oprócz tego było zajebiście. Przebiegłem dziesięć kilometrów, czas chujowy, trudno. E, pracujemy nad tym, żeby go poprawić. Kolejne mm, zawody w wyciąganiu, kolejne bieganie w piątek, potem znowu w niedzielę. Oczywiście wszystko małymi krokami, małym tempem. Nie mówię dzisiaj, nie opowiadam o jedzeniu, bo ono jest nieciekawe. Wrócimy do tego w podsumowaniu, takie w niedzielę zrobię takie podsumowanie tygodnia. Oczywiście całego tego challenge'u, daily challenge'u. Piękne polskie słowa, daily challenge. No i słuchajcie, wrzuciłem oczywiście te materiały, ten film wrzuciłem na fora wegańskie, nawet nie sportowe, tylko wegańskie, no, z których to forów się dowiedziałem, jak to wszystko jest do dupy, co ja źle robię, że, że wszystko w zasadzie źle robię. W Polsce nie ma um, takiego zwyczaju, mody na dopingowanie ludzi, mówienie komuś, stary, okej, spróbuj, może ci się uda. Parę osób oczywiście takich było i pozdrawiam was serdecznie. Tylko raczej są głosy przeważające takie, a co ty pierdolisz, że kurwa tak się nie robi. No, jak pierwsze programy w radiu robiłem, to też y, barany takie mi mówiły, że tak się nie robi, nie? A potem przychodzili do mnie i się pytali, stary, a, a, a jak to zrobiłeś? Także ja tam pierdolę, jak mi ktoś mówi, że się tak nie robi. Natomiast y, gdyby trafiło na kogoś, kto, kto jakby ma inny charakter trochę, no to mogłoby się okazać, że chłop się chce czymś pochwalić, ale go kurwa te internetowe kutasy po prostu zniszczą, zgniotą i chuj, bo tak się nie robi, albo bo ci się nie uda, albo bo jak ty nigdy nie robiłeś, to ty nie wiesz, co robisz. No i chuj, no nie wiem, co robię, a jak mi się uda, to co wtedy? No, <laughs> bo jak się nie uda, to będzie, no okej, kurwa, nie wiedziałem, co robię. A pytanie, jak nie wiem, co robię, a się uda, no to co, kto jest głupszy, ja? Czy ci, co pierdolą, że się nie może udać? He? No, więc jeden apel do was, nie zesrajcie się. Do widzenia.